To kobieta powinna pierwsza wyznać uczucia tobie, a nie odwrotnie. I zanim się, moi drodzy, będziecie burzyć, wysyłać mi tutaj komentarze, że to jest nieprawda, posłuchajcie mnie do końca. Przede wszystkim kobiety na początkowym etapie potrzebują więcej czasu, więcej emocji, aby poczuć tę chemię do mężczyzny. Ty spotkasz się z nią raz, ona ci się podoba, jest dla ciebie seksowna i pociągająca. Po dwóch, trzech spotkaniach, bum, czujesz, że się w niej zauroczyłeś, zakochałeś. Jeżeli ty jej wyznasz uczucia tak szybko, to ona za moment zniknie z twojego życia. Ale kiedy ona autentycznie to poczuje i powie to tobie po pewnym czasie, bardzo często, ty już będziesz gotowy to odwzajemnić, powiedzieć jej to samo i generalnie to, że ona powie to tobie jako pierwsza, nie spowoduje, że ty się wycofasz w zdecydowanej większości przypadków, gdyż zanim ona to tobie powie, najprawdopodobniej minie co najmniej parę tygodni, zanim powie tobie, że coś do ciebie poczuła. A wy, panowie, kurwa, wyznajecie uczucia kobietom po paru spotkaniach, po miesiącu, po dwóch miesiącach i co się dzieje? Kobiety mają wątpliwości, kobiety się wycofują i macie po relacjach. Więc uwierzcie mi, że wiem, co mówię. Niestety, ale w większości relacji damsko-męskich funkcjonuje właśnie taka dynamika, dynamika, w której ganiacie za tymi kobietami, a one nic do was nie czują. Więc to jest niedobre dla was obojga, dla waszej dwójki lepiej, aby to kobieta pierwsza wyznała tobie uczucia, cokolwiek myślicie na ten temat. Tak więc przemyślcie te słowa, a jeżeli chcecie, abym wsparł was kompleksowo w relacjach, wiecie, gdzie mnie szukać. Napiszcie do mnie maila.